Oczywiście sól, solimy, mocno solimy naszego indora. I w międzyczasie pieprz, dużo pieprzu. Ja korzystam pieprz w połączeniu z czarnuszką. Oczywiście indyk wcześniej był obmyty i obskubany z pierza. Z resztek pierza, tak? Następnie go odwracamy. I tutaj również sól i pieprz. Indyk już przygotowany. Ja wcześniej oczywiście użyłem soli oraz pieprzu. Jest tutaj ładnie właśnie wyczyszczony. Skóra, sami widzicie, że jest nacięta. Teraz pod tą skórę ja oczywiście kładę masełko, aby ta nasza pierś z indyka, ona była z chwilą, kiedy będzie się piekło, aby ona była po prostu taka soczysta, a nie sucha. Masełko połączyłem łącznie z rozmarynem. Będzie pełne smaku. Nasz indyk będzie pełen smaku. Dobrze tutaj wysmarować właśnie w masełku. Ja już masełko mam troszeczkę rozpuszczone, ale to nic nie szkodzi. Ono w piekarniku się rozpuści jeszcze bardziej. Nacieram moją marynatą. Marynata na podstawie, tutaj mam dodaną przyprawę do kurczaka również, jak i paprykę czerwoną, miód oraz odrobinę wody, kochani. I smaruję mojego indyka. Co mi z tym kurczakiem? Smaruję mojego indyka z zewnątrz, aby on był pełen smaku. Kochani, piekarnik ustawiony na 180 stopni i będziemy piekli przez 2,5 godziny. Indyk wyszedł jak malowany. Spójrzcie na to, naprawdę piękny. Ja postaram Wam się zbliżyć. Skórka wypieczona, te masełko, które wprowadziłem pod skórę indyka łącznie z rozmarynem. Zapach rozmarynu oraz tego masełka roznosi się w całej kuchni. Tak jak wspominałem, wygląda on naprawdę bardzo ładnie.
Oczywiście możecie
Go zjeść zarówno z ziemniakami, jak i z innymi przystawkami. Smakuje wyśmienicie na wszelkiego rodzaju sposoby, kochani. Dobrze, ja za moment odkroję kawałeczek i oczywiście skosztuję przy Was to, co udało nam się stworzyć. Kochani, odcinamy.
Odcinamy naszego indyka. Zobaczymy, co tu nam się udało stworzyć. Zaraz skosztujemy. Wspaniała rzecz, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju imprezy. Właśnie taki indyk, no jednak smakuje nie tak samo jak właśnie mięso z kurczaka. Już zaraz tutaj położymy takie olbrzymie łudo i zobaczymy, co udało nam się tutaj stworzyć. Już, kochani, mięso mięciutkie. W środku fajne, proszę spójrzcie. Z tą skórką. Uwielbiam właśnie takie przypieczone. Kochani, delikatne, to jest mało powiedziane. On po prostu jest fenomenalny. Smak masełka rozszedł się w całym właśnie indyku. To przede wszystkim. A co poza tym? Czuć ten zapach tego rozmarynu. Smakuje obłędnie. Tak jak wspominałem, można zjeść z ziemniaczkami, ale również pasuje do wszelkiego rodzaju innych dodatków. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Indyk smakuje obłędnie. Także do zobaczenia następnym razem. Cześć, trzymajcie się. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji. I do zobaczenia następnym razem. A ja oczywiście życzę Wam smacznego.